Żeby dzieci kontynuowały naukę w języku polskim, czyli gdyby kiedyś chcieli wrócić do Polski, to żeby mogli pójść łatwiej do szkoły, żeby mogli na studia pójść ewentualnie. No jest jakaś opcja, nie znam przyszłości, to
Tak, wydaje mi się, że to jest kwestia tego, żeby mieli jakąś taką pewność tego, że potrafią mówić w języku polskim, czyli na przykład bardziej myślę o pracy, że jeżeli by chcieli pracować na przykład kiedyś w Polsce, no to żeby nie mieli takiego problemu, ach, ja nie umiem polskiego, no to nie wiem, czy sobie poradzę, więc wydaje mi się, że doda im to takiej pewności siebie.
No przede wszystkim ba- ja bardzo chciałam, żeby dziewczynki ym, mogły się porozumieć z dziadkami po polsku.
E, ponieważ bardzo nam zależało na tym, żeby nasz syn e, znał dobrze język polski.
E, Zdecydowaliśmy się na polską szkołę, dlatego że e, mieszkamy e, za granicą, e, w Szwecji e, i e, cała nasza rodzina mieszka w Polsce i jest dla nas bardzo ważne, żeby nasze dzieci e, mogły mieć kontakt z rodziną, z kulturą polską, e, tradycjami. Także przede wszystkim dlatego.
Chciałam, żeby dzieci umiały nie tylko mówić, ale i pisać po, e, po polsku, żeby znały polską historię, no i żeby wiedziały, skąd pochodzą.
Em, Nie, nie planujemy powrotu do Polski w najbliższych latach, e, aczkolwiek gdzieś na pewno mamy w głowach, że pewnego dnia być może tak e, wrócimy do Polski.
E, Na pewno. Już o tym rozmawialiśmy nawet z mężem, który nie jest Polakiem i chcielibyśmy na pewno kiedyś tutaj wrócić.
Chcielibyśmy kiedyś, planujemy powrót do Polski, może nie w tej chwili jeszcze, ale może jak dzieci podrosną, to może wrócimy.
Teraz mieszkamy w Irlandii, w miejscowości Naas. E, Mamy w planach kiedyś powrót do Polski, nie jest jeszcze to określone w jakim czasie. E, A w Polsce pochodzimy, mąż pochodzi, pochodzi z Podkarpacia, e, ja pochodzę z okolic Nowego Sącza.
E, tak, ym, co roku Polska jest e, na planie właśnie em, mapy, naszej mapy wakacyjnej. E, W tym roku e, byliśmy już troszkę e, w stronach rodzinnych właśnie moich, czyli na Podkarpaciu. Zwiedziliśmy Kazimierz Dolny, Sandomierz e, i mamy jeszcze w planach em, Podhale, i, czyli strony rodzinne e, mojego męża. Em, Pewnie może przede wszystkim Polska, a resztę zobaczymy.
Tak, zawsze staramy się pokazywać naszym dzieciom e, właśnie ciekawe miejsca w Polsce. E, Zawsze na wakacje mamy jakiś pakiet takich e, interesujących miejsc, które wcześniej uzgadniamy, gdzie by chcieli jechać i co by chcieli zobaczyć.
Za rodziną i znajomymi.
Na pewno e, za rodziną przede wszystkim, dzieciaki e, za babcią, dziadkiem, kuzynami, no takimi właśnie e, jakimiś wydarzeniami kulturalnymi, tradycjami. Staramy się je utrzymywać, no ale nie jest to takie proste, jak nie ma jednak właśnie społeczeństwa, ludzi dookoła, tak?
Za jedzeniem, za rodziną, mm, z, za, za krajem.
E, Myślę, że za rodziną.
Chyba bigos. Najbardziej tęsknię przynajmniej.
<laughs> U mnie pierogi. Pierogi z jagodami.
Moja osobiście to pierogi ruskie.
Żurek.
No to chyba nie muszę powtarzać pierogi. <laughs>